Witam Was! Chciałbym podziękować za dalsze komentarze, które dajecie. Wspieracie mnie i wiem, że nie jestem sam w szkole. Miałbym prośbę do Was taką małą, żebyście mnie wprowadzili do leśnych druhów, bo chciałbym poznać Was bliżej. Dzisiaj miałem telefon bardzo miły od Centuriona, który mi powiedział, że bardzo się wzruszył filmem, który jemu wysłałem. Ja to wszystko mówiłem z serca do was wszystkich. Chciałbym, żeby pani profesor o mnie nigdy nie zapomniała i została moją przyjaciółką. I wy też, leśni druhowie.